Woda jest najważniejszym pokarmem, aby utrzymać nasz organizm zdrowym i sprawnym. Człowiek jest stworzeniem wodnym w 60-90%. Woda jest podstawą wszystkich procesów biologicznych ludzkiego organizmu. Jednak dostarczenie niezbędnych ilości płynu nie zostaje osiągnięte przez większość ludzi. Wielu pije dopiero, jak ma pragnienie, wtedy już jest przeważnie za późno. Pragnienie jest alarmem organizmu, z tego powodu jest wiele symptomów chorób wywołanych niedoborem wody. Jaki wpływ ma woda na bóle stawów i mięśni? Woda ma działanie odkwaszające. Ze względu na nasze kwaśne odżywianie, stres, brak ruchu i wody dochodzi do zagęszczenia tkanki łącznej, która jest buforem kwasów i wysypiskiem szlaki. Jest ona za bardzo obciążona. Muszą mięśnie i stawy pobierać nadmiar tych kwasów. Poprzez ruch odwodnionych stawów dochodzi do obcierania i uszkodzeń w stawach i na powierzchni chrząstki. Zapalenie stawów może być objawem niedoboru wody. Poprzez dostarczanie wody obciążamy stawy i mięśnie, ponieważ tkanka łączna może ponownie stać się przepuszczalną. Chcesz więcej informacji na temat odkwaszenia organizmu? Pisz w prywatnych wiadomościach w Instagramie.